Dzień dobry, Marta Jagusiak, Kolter TV. Podczas spacerów albo samotnych powrotów do domu często jesteśmy narażone na niebezpieczeństwo ze strony psów. Podobne zagrożenie może dotyczyć także naszych dzieci. Jak uniknąć ataku zwierzęcia? Wystarczy DOGCHASER 2, który skutecznie je odstraszy. DOGCHASER 2 jest skuteczny, ponieważ emituje niesłyszalne dla człowieka ultradźwięki, które psy i inne zwierzęta odbierają jako bardzo nieprzyjemne. DOGCHASER 2 wyposażony jest także w latarkę. Służy nie tylko do odstraszania, ale także do szkolenia psów. DOGCHASER 2 jest prosty w obsłudze. Naciskając środkowy przycisk odstraszamy psa. Emisja dźwięku jest sygnalizowana świecącą diodą. Naciskając prawy przycisk i wydając jednocześnie komendy możemy szkolić psy. Lewy przycisk uruchamia latarkę. DOGCHASER 2 został zaprojektowany według nowoczesnego wzornictwa. Projektanci zadbali także o wygodę konstrukcji. DOGCHASER 2 jest zasilany 9V baterią, którą można łatwo i szybko zainstalować. Dane techniczne. Wymiary 121 na 45 na 24 mm. Waga 55 gramów bez baterii. Zakres częstotliwości 20 000 Hz do 25 000 Hz. Ciśnienie akustyczne około 135 dB. Zasięg do 12 metrów. Żywotność diody 100 000 godzin. Z DogChaserem 2 Ty i bliskie Ci osoby będą zawsze bezpieczne.